Śląsk kojarzy mi się z przemysłem, głównie z górnictwem, no i całym moim życiem tak naprawdę. Urodziłam się na Śląsku, wychowałam się tutaj i dalej tutaj mieszkam. Wychowałam się w rodzinie z tradycjami górniczymi. Mój dziadek, mój tata i mój mąż pracowali i pracują w branży górniczej. Spotykamy się dosyć często, bardzo celebrujemy święto Świętej Barbary, czyli tak zwaną Barbórkę, czyli to, co ja wyniosłam z domu, przekazuję również razem z mężem moim dzieciom. Były też to takie czasy, że była wizja zamknięcia i likwidacji kopalń. Tak naprawdę żyliśmy no, tą wizją, że jednak to górnictwo przetrwa. Że jest to takie chwilowe zawahanie tak naprawdę. Podejrzewam, że to odejście od kopalni jest po prostu nieuniknione. Pracuję tu od czternastu lat. Zajmuję się systemami zarządzania, nadzoruję systemy w laboratorium badawczym, w jednostce inspekcyjnej, w jednostce certyfikującej wyroby. W trakcie tej pracy razem z zespołem oczywiście wdrożyłam system zarządzania właśnie w laboratorium i przejęłam obowiązki po moim poprzednim kierowniku. Już od dłuższego czasu nasza firma stawia na branżę pozagórniczą. Próbujemy znaleźć nowych klientów, nowe rynki. Gdyby jednak to górnictwo zostało zamknięte, to jednak my dalej będziemy mieli pracę. Mam nadzieję, że te tradycje, które były przekazywane z pokolenia na pokolenie, gdzieś tam zostaną. Natomiast to, co będziemy dalej robić, pozwoli nam się utrzymać i żyć w spokoju z nadzieją, że jutrzejszy dzień nie będzie gorszy niż ten poprzedni.
Śląsk przede wszystkim kojarzy mi się z przemysłem. Jeżeli chodzi o przemysł, no przede wszystkim górnictwo. Tak, górnictwo, które tutaj jest od zarania dziejów. Mój tata już nie żyje, ale pracował tutaj na pobliskiej kopalni, na kopalni Wesoła, gdzie był nadsztygarem w dziale wentylacji. Zawsze tutaj, czy rodzina, czy sąsiedzi, no, no są związani z tym górnictwem. Być może dlatego trafiłem dla, do firmy górniczej. Pracuję w firmie trzydzieści dwa lata. Zacząłem pracę w dziewięćdziesiątym drugim roku. Zaczynałem jako stażysta elektronik, tak to wtedy się nazywało. Potem trafiłem do działu badań wielkości mechanicznych, gdzie zostałem inspektorem. Tam spotkałem się z pierwszymi badaniami nieniszczącymi, pomiarami tensometrycznymi naprężeń. Także tutaj właściwie zaczęła się dopiero w tym momencie ta moja taka ścieżka rozwoju. W dziewięćdziesiątym drugim roku firma się przekształciła, przeszła z kopalni bodajże Ziemowit już na własny rozrachunek jako Centrum Badań i Dozoru Górnictwa Podziemnego. Ja prawie trafiłem na tą transformację firmy.
Tutaj od tego węgla no, musimy odejść. Ja jestem od gdzieś może dziesięciu lat kierownikiem Laboratorium Ośrodka Rzeczoznawstwa i Dozoru Urządzeń Górniczych. W nazwie jest urządzeń górniczych, ale laboratorium na chwilę obecną wykonuje więcej prac poza górnictwem niż, niż w górnictwie. Metody badawcze możemy zastosować praktycznie wszędzie. Będzie się rozwijała energetyka jądrowa, być może mamy możliwości, możemy wykonać badania, tak? Mamy specjalistów, mamy wyposażenie. Tak patrzę troszeczkę już przyszłościowo i, i staram się tutaj znaleźć pewne rozwiązania, alternatywy, właśnie jak tego górnictwa zabraknie. Dysponując odpowiednim kapitałem ludzkim, odpowiednio wykształconą kadrą, można tutaj troszeczkę więcej zrobić. No też ważne jest wyposażenie, które jest niezbędne, żeby tutaj w tym zakresie działać. To, co dla mnie jest bardzo takie ważne, to ja chcę przygotować i myślę, że to robię, laboratorium nawet na całkowite odejście od, od górnictwa. Parę lat temu tutaj był taki skansen, były stare urządzenia, mamy teraz nowoczesne. Jeżeli coś jest starszego, tak jak tutaj ta maszyna, ona jest zmodernizowana. Jest nowy układ pomiarowy, sterujący. Ostatnio kupiliśmy maszynę taką wytrzymałościową, przygotowuje się właśnie pod nowe jakieś możliwości świadczenia usług. Tak więc takich rzeczy nie robimy dla górnictwa. To już jest pomysł na, na przyszłość. Uczestniczymy tutaj w tych funduszach Urzędu Marszałkowskiego. Na chwilę obecną jest to zakup ławy magnetycznej. To też nie ma żadnego związku z górnictwem. Tutaj będzie możliwość wykorzystania tej ławy tak do badania na miejscu i wyjazdowo. Już jestem na etapie też rozmów, przeglądania ofert na zakup panela cyfrowego, czyli będzie radiografia prawie że w czasie rzeczywistym. Jeżeli tak się dozbroimy, no to myślę, że można powiedzieć, że będziemy tak na bardzo światowym poziomie, jeśli chodzi o wyposażenie, bo personel to już mam. Praktycznie większość personelu ma trzeci stopień w prawie każdej metodzie badawczej.
Śląsk kojarzył mi się w latach mojej młodości z wieżami kopalń wydobywających tutaj węgiel kamienny, z widocznym z drogi w Chorzowie piecem hutniczym, który w nocy było widać. No ogólnie z taką twardą, przemysłową krainą. Ja nie pochodzę ze Śląska, więc to się potem zmieniało z czasem, jak tutaj zacząłem pracować w czasie studiów praktykanckich. Zjeżdżałem jeszcze na kopalnię Wiktoria w Torres w Wałbrzychu, których teraz już nie ma. Na pierwszą pracę rozpocząłem w roku osiemdziesiątym trzecim w budowanej wtedy kopalni Czeczot. Zacząłem pracę na dole, potem obowiązkowa służba wojskowa w tych czasach rok. A kiedy wróciłem do kopalni, no to dyrektor kopalni skierował mnie na inny front, to znaczy do budowy zakładu przeróbczego, jako że kończąc Wydział Górniczy miałem specjalizację przeróbkę kopalin stałych.
Nadwiślańska Spółka Węglowa, jak i wszystkie inne spółki po-, poszły w proces restrukturyzacji, czyli zamknięcia w roku dwa tysiące drugim. Także jestem takim człowiekiem, który był przy otwarciu kopalni nowo budowanej i też był przy zamknięciu. Więc dla mnie ten proces był taki, że trzeba szukać nowych rozwiązań dla siebie i że to górnictwo nie jest wieczne. Kopalnie węgla kamiennego, energetycznego pewnie będą funkcjonować, aczkolwiek część z nich przestaje funkcjonować z powodów prostych. Po prostu złoża nie ma. Ono się skończyło. Centrum Badań i Dozoru Górnictwa Podziemnego była zbudowana dla obsługi górnictwa. W roku dwa tysiące ósmym, jak ja tutaj przyszedłem do pracy na kolejne jakieś tam wyzwania, no to mieliśmy osiemdziesiąt procent przychodów z sektora górniczego. Teraz mozolnie, ale z pewną determinacją i z planem przekładamy przychody na pozagórnicze. Mamy ponad siedemdziesiąt procent pracowników z wyższym wykształceniem technicznym. Zatrudniamy w tej chwili chyba sześciu doktorów inżynierów. Każdy ma jednostkowe kompetencje. Możemy przenieść naszą jakość badań, naszą wiedzę na obszary inne, które są pozagórnicze i to zdecydowanie robimy. Całe tutaj laboratorium, co teraz jesteśmy, badań środowiska, właśnie generalnie pracuje w obszarach pozagórniczych i rozwijamy tą działalność dość skutecznie i mamy plany takie, aby to jeszcze nadal dywersyfikować. Natomiast potrzebujemy zbudować firmę odporną ekonomicznie na te czasy, no a przede wszystkim dać pracownikom, co pracują, możliwość pracy dłużej niż na przykład planowane wygaszanie sąsiednich kopalń. Jeżeli tylko będą chcieli, bo to ich decyzja, będą mogli w tej firmie znaleźć dalszą pracę w innych sektorach. Fundusze na pewno są potrzebne, natomiast jeżeli chodzi o czas realizacji, to co zaplanowaliśmy w roku dwudziestym czwartym, to w zasadzie wszystkie rzeczy są podpisane na bazie umów i czekamy tylko na dostawy sprzętu. No, a realizujemy już program na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. To jest wsparcie Unii do tego naszego inwestowania w sprzęt, w aktywa trwałe, które nam są potrzebne, żeby dywersyfikować naszą działalność. To nam bardzo pomaga w tym, żeby iść szybciej tą drogą, którą żeśmy sobie założyli, że rozbudowujemy działalność firmy, może drugą nogę pozagórniczą, i która nam daje stabilność ekonomiczną dzisiaj i jutro. Sama nazwa tego naszego projektu, rozszerzenie działalności i dywersyfikacja poprzez zakup specjalistycznego sprzętu i utworzenie ośrodka szkoleniowego, który spinał będzie te rzeczy, tworzy sytuację naszych pracowników następującą. My po prostu mówimy, będziemy was e, uczyć nowych e, możliwości, żeby wasza praca w tej firmie była nadal możliwa, jeżeli spada nam ilość zamówień z resortu górnictwa.
Ponieważ moja droga zawodowa już ma trochę lat, to, to chcę powiedzieć, że jeżeli ktoś będzie słuchał młodszy, to, to życzę mu jednak tego, aby myślał kategorią muszę się zmieniać, muszę szukać swojego miejsca, muszę poszerzać kompetencje, bo nic nie jest wieczne, a w dzisiejszym świecie bardzo szybko mój zawód może być zastąpiony. Ale to nie oznacza, że ja nie mogę znaleźć sobie kolejnego miejsca i kolejnego miejsca do pracy. I to jest ważne, żeby tak myśleć. Rozwój to przede wszystkim zmiany. Każdy musi widzieć, że dzisiejsze kompetencje niekoniecznie do emerytury wystarczą. Rozwój daje tą szansę, żebyśmy wszyscy mogli sobie tutaj jeszcze spokojnie dość długo popracować.
Fundusz Sprawiedliwej Transformacji ma wykreować nowe rozwiązania w gospodarce. Innymi słowy, tworzyć nowe firmy, tworzyć nowe miejsca pracy w innych branżach, ale też dla tych, którzy z jakiegoś powodu sobie nie potrafią poradzić, ma tworzyć jakieś zaplecze wspierające, na przykład w postaci organizowania projektów, przedsięwzięć, które pomagają znaleźć nowe zatrudnienie, które pomagają zbudować nowe kompetencje potrzebne u innych pracodawców. Ma z jednej strony właśnie wspierać pracodawców w tym procesie, ale ma też wspierać poszczególne osoby pojedyncze, które chciałyby się w tym odnaleźć.